Dzisiejszy film będzie dla Ciebie ważny nie tylko dlatego, że dowiesz się, jak poprawić swoją grę, ale również dowiesz się, jak nauczyć się czegokolwiek i wiedza, którą Ci teraz przekażę, może faktycznie zmienić Twoje życie. Nawyki, które budujemy, tworzą nasze rutyny, nasze rutyny tworzą nasz styl życia, a nasz styl życia tworzy naszą jakość życia. Pierwsza, najważniejsza rzecz. Zmiana nie opiera się na jednej ogromnej akcji, tylko na wielu małych powtarzanych codziennie. Czyli tak jak mówiłem ostatnio, chcemy się polepszyć o jeden procent i w skali roku będziemy aż trzydzieści siedem razy lepsi niż na początku. Każdą rzecz, którą chcemy zrobić, możemy rozbić na trzy czynniki. Naszą identyfikację, proces, żeby osiągnąć ten cel i sam cel. Zwykle robimy błąd i się poddajemy, myśląc tylko o celu. Osoba, która rozpoczyna swoją przygodę z koszykówką i myśli sobie, chcę grać w pierwszej lidze, spotka się z wielką ścianą w postaci wielu godzin treningu i prawdopodobnie odbije się po paru dniach, może roku. A wyobraźmy sobie teraz zupełnie inną sytuację. Mamy pewien cel, jednak to, co sobie mówimy codziennie, to jestem koszykarzem. Dzisiaj zrobię to, to i to. Czyli jeśli skupiamy się na naszej identyfikacji, to myślimy więcej o procesie, ale nie zastanawiamy się, czy za dziesięć lat będziemy pierwszoligowcem w polskiej lidze. Rozpisz sobie wszystkie swoje nawyki, jakie masz. Od kiedy wstajesz do położenia się spać. Może to być scrollowanie przez telefon, picie wody, cokolwiek. Jak już masz to wszystko, to możesz zrobić rachunek sumienia, co jest takie neutralne, a co złe albo dobre. Drugą rzeczą, jaką musimy rozpoznać, jest to, co nas bawi, a co nie. Jest to ważne, ponieważ chcemy się na tym etapie pozbyć złych nawyków, które faktycznie możemy wyrzucić. Czyli na razie sobie zorganizowaliśmy jakiś blok czasowy, który możemy wykorzystać. Załóżmy, że zawsze rano sięgam po telefon. Problem jest taki, że to bezmyślne przeglądanie jest bardziej zabawne od treningu, więc do tego złego nawyku chcę doczepić dobry. Zanim zacznę korzystać z telefonu, zrobię trening siłowy, rozciągnę się, napiję szklanki wody, pomedytuję. Tutaj akurat podałem cały łańcuch czynności, ale dlatego, że chcę wymienić rzeczy, które możemy tam wsadzić. Jak już podoczepialiśmy do tych naszych nawyków nowe, pamiętajcie, żeby doczepiać te nawyki stopniowo. Jak już ułatwiliśmy sobie robienie tych rzeczy, to teraz powinniśmy usunąć trudności. Koszykarz na przykład powinien mieć zawsze torbę i piłkę w pokoju. Idealna sytuacja jest taka, że dzień wcześniej przygotowujemy już sobie rzeczy, żeby pójść od razu na boisko. W ten sposób usuniemy trochę tych trudności i będzie nam łatwiej się zebrać. Następną sprawą będzie obtoczenie się ludźmi, którzy też chcą osiągnąć podobny cel do naszego. Lub po prostu też mają tą samą identyfikację. Czyli skoro jesteśmy koszykarzami, no to najbliższa taka grupa dla nas to będzie nasza drużyna. Z takimi osobami można dzielić różne uwagi, a poza tym zwyczajnie czujemy ten vibe i nasza identyfikacja o wiele wzrośnie na znaczeniu.
Zmiana nastawienia jest kluczowa. Czyli jeśli chcemy zacząć ćwiczyć, to musimy wypisać jakieś fajne rzeczy, które za tym idą. Lepsza sylwetka, zdrowie, albo właśnie wespniesz się do pierwszej piątki swojej drużyny, cokolwiek. Pamiętaj jednak o niepsuciu łańcucha tych nawyków. Czyli załóżmy, jeśli już dwa dni z rzędu czegoś nie zrobisz, to będziesz miał bardzo wielki problem do wrócenia do tego. Ostatnią rzeczą, żeby to wszystko nie zawiodło, to zadeklarowanie się komuś. Albo nawet założenie się z kimś. Jeśli założycie się lub chociaż zadeklarujecie innej osobie, no to ciężej jest kogoś okłamać niż samego siebie. No bo jednak potem musicie przed tą osobą świecić oczami. Ja na przykład, żeby montować dla was lepiej filmy, to codziennie staram się uczyć czegoś nowego i zapisuję sobie tą jedną rzecz, której się nauczyłem tego dnia. Zajmuje mi to maks dziesięć minut, a jednak robię coraz lepsze filmy. Jeśli nie widzieliście wcześniejszego filmu, gdzie wy widzowie zdecydowaliście, żebym rozwinął ten temat, to tutaj macie. Jeśli wam się podobało i chcecie więcej takich filmów, to napiszcie progres. Do zobaczenia.